Hola, ja jestem Hubert, jesteście na kanale Hiszpania 360. To jest mój ostatni wieczór w Madrycie, ale to może być początek waszych spacerów po Madrycie, jeśli zainteresuje was to, co chciałem wam pokazać. Przy okazji wizyty moich rodziców byliśmy przez kilka dni w Madrycie. Oczywiście ta wizyta skupiała się na nich i na tym, żeby pokazać im Madryt od strony turystycznej, bo nigdy wcześniej nie byli w mieście. W dodatku nie mogliśmy chodzić po 12 godzin, bo moja mama uciekła na wycieczkę spod noża chirurga, ma dosyć poważną kontuzję kolana. Hola! A to był mój tata. Jak widzicie, Hiszpania im służy i bawią się tu dobrze. Myślę, że będziecie bawili się równie dobrze ze mną. Ale do rzeczy. W trakcie ich pobytu chodziłem wszędzie z kamerą i nagrywałem to, co mogłem. Dogrywałem jakieś ciekawostki, na których pojawi się moja facjata, ale większość tego, co mam do przekazania, nagram po prostu z offa. Te najbliższe odcinki, jeśli wam się spodobają, jeśli dostaną wasze wsparcie w postaci łapek w górę, to będą polegały najczęściej na tym, że będziemy spacerowali sobie po najbardziej turystycznych i kluczowych częściach Madrytu. Tak, wiem, obiecałem wam, że nie będzie takiego typowego McDonalda w wydaniu turystycznym. W tej serii może trochę tego być, ale postaram się zawsze dodać coś, o czym przewodniki nie mówią, albo jakąś anegdotę, albo rozszerzyć kontekst, w którym zazwyczaj przedstawia się dane miejsce czy dany budynek.
Jeśli wam się to spodoba, to pamiętajcie o komentarzach. Jeśli będziecie mieli sugestie, też jak najbardziej jestem na nie otwarty, bo montaż może zmienić dużo w przygotowywaniu tych filmów. No i od przyszłego tygodnia zaproszę was po prostu na regularne spacery po Madrycie, po tym Madrycie takim turystycznym. Mam nadzieję, że to będzie coś, co przede wszystkim da wam sporo frajdy. Nie traktowałbym tego jako taki zupełnie totalny, zamknięty przewodnik po Madrycie, bo zrobienie tego w kilka dni jeszcze oprowadzając moich rodziców byłoby niemożliwe. Natomiast możecie traktować to jako takie spacery, mikroprzewodniki, ewentualnie jako rozpoznanie terenu przed wyjazdem do Madrytu. Mam nadzieję, że będziecie bawili się dobrze. A i przepraszam was, jeśli to wideo miało kiepską jakość dźwięku. Będę starał się wyciszyć wszystkie szumy i dźwięki w tle, ale niestety hiszpańska knajpa i hiszpańska ulica to nie jest miejsce, gdzie można by było nagrywać jak w warunkach studyjnych. Creo que he terminado para hoy y hasta la próxima.
No wysiadamy. No otwórz drzwi.